Są już chłopaki. Zaraz rozpoczynamy wędkowanie. Siema Kamil! <laughs> Jak to Kamil? Kamil na spławiczek. Ja dzisiaj na kuzo. O tak, można sobie nóżki tylne złożyć, jeżeli mamy problemy na spadzie. Zobaczymy, czy to się będzie bujać. Mam nadzieję, że nie. Zobaczcie, jaki link dostałem. Ochotka i joka od Kamila. Coś pięknego, coś pięknego. Aby tylko przyniosło efekt. Brim Elite, tak jak wspominałem, i standard glina. Jeszcze wezmę, zapomniałem z auta, wezmę barwnik czarny, to trochę to przyciemnię wszystko. Kamil, co tam dzisiaj wymieszałeś?
Ja dzisiaj wymieszałem Grossgardonsa z leszczem Bruda. Do tego jest glina wiążąca z gliną standard, górka, bardzo dobra glina.
Co łapę, łapę zmroziło? Od sita jeszcze jest koło zera, nie?
Będzie dobrze dzisiaj, siwy znowu nic nie złapie, jak zawsze.
Tak jest.
Teraz daj jeszcze tego barwnika, oddaj.
No mieszy. O, już mi zabrał, już mi zabrał barwnik. A to mówią bardziej, tak widziałem, że żeby to jednak chyba na sucho dodawać, nie? Czy dużo jest chyba szkóry, albo na sucho, albo na mokro, chyba jednak na sucho lepiej. Połóż. Ja jeszcze się nie, wymi- nie wymieszałem zanęty, ja jak zwykle prawie godzinę się rozkładam. A mi się nie spieszy. Słoneczko się już pojawiło. Pinka żywa spada sobie na dół przez sito, a stara zostaje. Widzicie? No dobra. Ale się długo się rozkładam, już dwa razy byłem w aucie, bo czegoś zapomniałem. Łapa od barwnika. Dzisiaj będę nęcić takimi koszami. Sorry, że tak majka czasami trzymam blisko, ale mam mało rąk. <laughs> Chyba z dziesięć takich koszy zanęcę. I tu mniej więcej będziemy łowić gdzieś na połowie, lekko za połową. Dobra, w końcu pierwszy rzut.
Przymarza wszystko niestety. Po co człowiek to zrobił, nie wiem. Jest głupi. Chłopaki tu tną rybki co chwilę. Kamil, Kamil, złapałeś kilka leszczyków, nie? Trzy sztuki. Mam nadzieję, że jak zatnę, to yy, yy, plecione nie urwę, bo tak może być, bo przymarza. Kamil tutaj takimi bombami rzucił, bo on na spławik łowi, że, że tam kilka litrów w ogóle zanęty poszło do wody. Ja tak tylko dziesięcioma koszami, więc się nie zdziwię, jak mi rybę ściągnie. O, było branie. I siedzi. Jakiś mały bączek. Ale zabawa jest, nie? Później wejdą kilogramówki. Tam chłopaki też ciągną na razie drobnicę. O. Zobacz, jaki gigant, Kamil. Nie wiem, czy to będzie widać. O, taki gigant. Ale zobacz, jakie sztuki. No tak, szarpał. Drugi rzut na ochotkę i pinkę. Trochę sflaczałem, ale trudno. Z tym leniem nie chce mi się zmieniać. Opa. To nie zawody, rekreacja.
Idealnie w punkt. Nie topię plecionki, nie topię, żeby nie popełnić błędu. Zaraz przymarznie. Słoneczko wychodzi, zaraz będzie cieplutko. Na razie jest lekko na minusie, bo tu w dole siedzimy. Szczytówka naprężona. Plecionka jak coś tu jest zero, chyba zero osiem. Ta flagmana plecionka. Szybko to nie, nawet w porządku. Jest dosyć tania, bo kosztuje z czterdzieści złotych. Trąb?
Krąg.
No, a pokaż go tak. No, no duży. No. No, druga rybka. Cały czas biorą. Może uda się nagrać branie. Palce już zziębnięte trochę. Człowiek się poświęca. A Kamil ciągnie rybkę właśnie. O, takie szkieleciory biorą. Na razie. Co rzut, co rzut jest branie. Takie wiecie, szarpnięcia mocne szczytówki. No dawaj, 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 bierz, bierz, bierz. Dwie ochotki, jedna pinka. Kurde, ręka mi zziębła. Czekajcie, muszę na razie chyba włożyć majka. O tak. Przełożę sobie. Tę rękę chyba do kieszeni dam. Mimo że są podkłady na rękawiczkach. Tutaj mam na dole. Tu mam podkład pod rękawiczkę. O, było branie. Widzieliście? Raz szarpnęło. Raz szarpnęło delikatnie, więc już coś się tam bawi. To nie są brania karpi z komercji. Sprowokujemy rybkę, pociągnę lekko za żyłkę. O, poluzujemy. A widzicie, pod kamerę zazwyczaj tak jest, że nie chce rybka wziąć. Na fali ryba wali. Zaraz będzie karaś. Daj mi jeszcze pół godziny. Ja liczę na jeszcze jakąś ładną płoć dzisiaj, nie? Ale to zawsze jest tak, że te płocie biorą, jak nas nie ma.
Przesunąłem zestaw i od razu zaatakowało. Ale wtedy jest większe ryzyko spiny ryby. Już taki remik ładny leszczyk. Tak się łowi ryby, a nie jakieś tam karakany. Akurat ustawiłem kamerę i na szczęście wzięło. Zaplątałem się sobie. Za samą wargę, po prostu na fukrze. Taki leszczyk. Śmieci płyną, jakieś butelka.
Trzy pinki fluo. Teraz troszeczkę tak ciężko nagrywać, łowić. Wiecie, to nie jest takie zawodnicze łowienie, gdzie się w stu procentach skupiam, bo tu chcę trochę tak kamerę ustawić, trochę tak, raczej telefon. Jest zimno, około zera, ręce zamarzają. Ale dzisiaj osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent ryb na razie bierze z przesuwanego zestawu. Po prostu jakby w locie atakuje. Czekam mniej więcej minutę, dwie minuty. Jak się nic nie dzieje, przesuwam zestaw i zazwyczaj ta ryba atakuje. No co rzut jest ryba. U chłopaków z prawej strony troszeczkę się uspokoiło. Trochę mnie ten byczek martwi w łowisku, no bo fajnie się zaczęło małym jakimś tam, to były leszczyki chyba plus, mm, plus ten ładniejszy taki leszcz. Jak na dzisiejsze warunki, taki na mniej więcej pięćset punktów, może czterysta. I zobaczymy teraz, czy jak przesunę zestaw, to coś się wydarzy. To się od razu na kiju czuję. A nie, teraz nie. Nic się niby nie działo, a jak widzicie, chyba widzicie, robak wyssany. O. Dobra, łowimy dalej. Co, Remiku, uspokoiło się trochę? Jak się uspokoiło, to znaczy, że jest cisza przed burzą i zaraz wejdą do łopaty.
Może nie są to trafienia jak w talerz, ale, ale jestem trochę słaby w rzutach, przyznaję. O, chłopaki przyszli z hot dogami. A ja frajer nie wziąłem hot doga, powiedziałem, że nie chcę. To jest właśnie fajne, bo tu niedaleko jest sklep. No i co, czekamy na następną rybę. O, jest branie, jest branie było. Pociągnięcie. Teraz mam dwie pinki fluo założone. Ale poczekamy spokojnie. Sądzę, że jak przesunę zestaw, to może coś się wydarzyć. Dam jej jeszcze piętnaście sekund. Czasami przy takim przesuwanym zestawie niestety zgarniemy jakiegoś liścia z dołu albo inne świństwo. A tego to byłem ja, tego nie unikniemy.
Było branie znowu delikatne. To jest jednak zaleta plecionki, że wszystko widać. Możliwe, że już coś tam siedzi, jakieś malutkie coś i po prostu stoi w miejscu. Trzeba by tą wędkę trzymać tak naprawdę na kolanie, żeby to wszystko w punkt wcinać. Ale tak jak mówię, ja mam chill out dzisiaj, tak? Zobaczymy, czy coś jest. Tak jak mówiłem, siedzi. Bo lubię. I wyci... I zerwała się ryba, była ładna. Jest rybka. Ale maluszek raczej. Maluszek. O Jezu, znowu byczek. Co się śmiejesz? Z mojego byczka. O, spadł i niestety popłynął. A nie wolno wpuszczać byczków. Dobra, Kamil ma świnioka. Tylko żeby teraz nie spiąć go. Bo my łowimy na cienkich przyponach zero dziesięć chyba, Kamil też masz, nie? Sensasa przypon.
Tak.
Kamil na odległościówę, ale go ciągnie. Może karaś? Leszcz, myślisz?
Stoją tam kurwy jebane.
No weź nie przeklinaj cały czas, no. <laughs>
Jestem dorosły, mam osiemnaście lat.
No wiem, no ale ile można przeklinać? Ja na razie odstawiłem wędkę na bok, wyciągnąłem.
Żeby chociaż ją zobaczyć, nie? Jak tam, Wojtuś, łowisz coś? Małe, malutkie. No, Kamil ma lód też zebrany na, na przelotce, to widać.
Ale dopierdala.
No. Myślę, że z trzy kilo mo- może być. Żeby tylko koszyk się w jakieś kurde kamienie nie wplątał, bo to najgorzej. Wymiarowy sandacz, ale jaja.
I dlatego mi kurwa tam nie brały.
To jest sześć dych na luzie.
Tak się właśnie siwy łapie ryby.
No, tylko szkoda, że w okresie ochronnym.
To co?
Dobra, już bez prezentacji, bo nie ma sensu. Jeszcze tej ryby nie męczmy. Poszedł. Piękno. Marzenie spinningistów, a tu na odległościówę, nie? No mi niestety byczki przejęły łowisko, jak na złość. Ten taki już większy. No cóż, cóż zrobić? Taki leszcz bardzo ładny, jak na dzisiejsze warunki. No w końcu przełamanie jest jakieś, bo już tych byczków nie nagrywałem. Kamil się śmieje, mówi, że muszę tak jak ten Polak w Anglii. Ahoj, przygodo! Właśnie tak z Kamilem rozmawiamy a propos tych byczków, czy dawać tego Jokersa do gliny, czy nie, ale mówi, że na Boguszycach to byłeś na zawodach, tak? To Boguszyce. Dużo ludzi łowiło właśnie byczki, żeby nie dawać, wszyscy mówili za dużo Jokersa, bo wejdzie byczek, a on y, <laughs> dodał litr Jokersa i nie, miał, nie złowił ani jednego byczka. Ale złowiłeś w ogóle jakieś ryby tam poza tym byczkiem? Same leszcze miałeś, ale byczków w ogóle znaczy się, no. Więc kurde, często w ogóle no, nie ma zasady tutaj tak naprawdę. No już teraz dałem na pinki fluo, na kasterę wziąłem, łowiłem byczki, na białe łowiłem byczki, na pinkę, na ochotkę, na wszystko byczki. Wojtuś będzie podbierać Kamilowi byka. Może drugi sandacz. Zaraz zobaczymy. Albo ogromny byczek. A, podpięty leszczyk. Często na forach właśnie spotykam się z głosami, że czy plecionka fluo jest odpowiednią plecionką, bo czy żyłka w ogóle w takich jaskrawych kolorach nie odstrasza ryby, ale jak widać, jak ryba jest w łowisku, tak jak teraz, no też to nie <laughs> przeszkadza, po prostu bierze. No niestety, tak jak powiedziałem, cały czas dalej byczki, już dwadzieścia, dwadzieścia jeden ryb jakoś. Nie zawsze klikałem, myślę, że nawet więcej.
Już na wszystko biorę, myślę, że jeszcze piętnaście dwadzieścia minut i zaczniemy się pomału zwijać, jest przed dwunastą. O, w końcu przełamanie, niesamowite. Ok, już po wędkowaniu. Ponad dwadzieścia ryb, byczki, leszczyki, dwa takie ładniejsze leszcze. Kamil ten sandacz oczywiście <laughs> wrócił do wody. Yy, nie odstawałem od Kamila, więc to mnie cieszy. W ogóle wszyscy tak naprawdę połowiliśmy ryb, tak? Tylko no nie było żadnego takiego naprawdę turbo bonusa z białorybu, czyli jakiegoś tam ładnej płoci, czy ładnego leszcza, takiego wiecie już, no chociaż takiego kilogramowego, czy z półtora kilo. Ale poćwiczyliśmy sobie. Myślę, że jakbym tak łowił naprawdę dzisiaj na zawodach i się wkręcił i to o wiele, jeszcze myślę, że z dwa trzy kilo bym na, dołowił. Podsumowanie chyba nic więcej nie trzeba dodawać. Zostaw łapkę, zostaw suba. Tak jak mówię, tutaj mikrofonem się dzisiaj trochę bawiłem, trochę tam szumów było, bo frotki nie założyłem. No ale mam nadzieję, że trochę dźwięk jest lepszy. Jeżeli jest lepszy, to proszę zostaw komentarz, napisz komentarz, w ogóle możemy podyskutować. No i chyba tyle. Do zobaczenia gdzieś tam nad wodą. Może jutro skoczę, ale nie wiem, chyba nie, albo za tydzień. Zobaczymy. Elo melo.